Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry, tu Kasia Depa, ty słuchasz biżuteryjnych historii, pierwszego polskiego podcastu poświęconego biżuterii i fascynującemu światu jubilerstwa. Dzisiaj drugi odcinek z kwietniowej diamentowej serii. Kwiecień to miesiąc diamentów, dlatego w kwietniu przygotowałam coś absolutnie wyjątkowego, czyli przez każdy dzień kwietnia, każdego dnia właściwie, na kanale pojawia się nowy odcinek, a w nim niezwykłe historie diamentów. Ciekawostki, opowieści o najsłynniejszych kamieniach, o ludziach, a także mnóstwo praktycznej diamentowej wiedzy. Będzie błyszcząco, inspirująco, a też rozwiążemy kilka tajemnic i mitów związanych z diamentami. Zapraszam do udziału w tej całej pięknej kwietniowej diamentowej przygodzie. Dzisiaj wyjaśnimy pytanie: diament czy brylant? Diament czy brylant, bo to jest odwieczne pytanie, które wciąż budzi wątpliwości nie tylko u klientów w salonach jubilerskich, ale także u miłośników biżuterii. Zatem raz na zawsze wyjaśnimy różnicę między tymi dwoma pojęciami. Diament to nazwa minerału, kamienia szlachetnego, który występuje w naturze w postaci kryształów i jego cechą charakterystyczną jest wyjątkowa twardość, odporność na uszkodzenia oraz niezwykły blask. O historii diamentów mówiłam wczoraj w poprzednim odcinku. Nazwa diament odnosi się do samego kamienia, niezależnie od tego, czy jest oszlifowany, czy nie. Może być nawet nieoszlifowanym, surowym kryształem wydobytym prosto z ziemi. Brylant natomiast to nic innego jak diament, który został poddany szlifowaniu, a właściwie specjalnemu szlifowaniu w formę szlifu brylantowego, czyli szlifowaniu diamentu naturalnego, czyli surowego kryształu w formę okrągłego diamentu o 57 lub 58 fasetach. I właśnie ten rodzaj szlifu został opracowany i doskonalony przez stulecia, sprawia, że kamień zyskuje idealne proporcje oraz niepowtarzalny, wielobarwny blask zwany ogniem kamienia. W historii jubilerstwa można przywołać słynne diamenty, które zyskały swoją sławę właśnie dzięki wyjątkowemu szlifowi. I doskonałym przykładem jest na przykład Cullinan. Ten znany, który jest właściwie znany też jako Gwiazda Afryki. Był to ogromny brylant, który zdobi brytyjskie insygnia koronacyjne. I on tak naprawdę jest znany z tego, że został wyszlifowany. Kolejnym ciekawym przykładem jest także słynny diament Tiffany Yellow, który chociaż najczęściej prezentowany jest w szlifie poduszkowym, bo tak został oszlifowany i później poprawiany, ale dalej się trzymają jakby szlifu poduszkowego. Zyskał sławę właśnie dzięki niezwykłemu kunsztowi szlifierzy.
Co ciekawe, tutaj współcześnie może być też taka widoczna tendencja czy popularność diamentów o fantazyjnych kształtach, o fantazyjnych szlifach, takie jak markizy czy gruszki. Natomiast te formy diamentów też mają swoje miejsce na rynku jubilerskim, choć to właśnie tak na dobrą sprawę brylant. Brylant, czyli klasyczny, ponadczasowy szlif okrągły, pozostaje wciąż niekwestionowanym królem wśród wszystkich dostępnych form oszlifowanych diamentów. Podsumowując, nie każdy diament jest brylantem i nie każdy... Jeszcze raz. Podsumowując, nie każdy diament jest brylantem, ale każdy brylant jest diamentem. Jeżeli będziesz gdzieś słyszeć bądź czytać, widzieć słowo brylant, to miej zawsze przed oczami okrągły diament. Jeżeli będzie mowa o diamencie, to może być zarówno diament jak i surowy, jak i oszlifowany w różnych szlifach. Nie ma to większego znaczenia. Diament może być oszlifowany w różnych szlifach, ale brylant jest zawsze diamentem w szlifie okrągłym. I ma 57 bądź 58 faset. Tyle na dzisiaj. Jeżeli spodobał Ci się ten cykl lub dzisiejszy odcinek, zachęcam do mikrowsparcia, czyli podzielenia się tym odcinkiem z innymi. A jeżeli masz jakieś pytania, zostaw je pod odcinkiem na tej platformie, na której słuchasz. Zachęcam też do oglądania podcastowego profilu na Instagramie Biżuteryjne Historie, gdzie publikuję codziennie grafiki związane z danym odcinkiem. Bardzo dziękuję za wysłuchanie odcinka. Tyle na dzisiaj. Kolejny odcinek jutro.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.